Proszę, Grzesiu, kogo odrysowujesz? Tego?
Tu koledzy odrysowują.
A na koniec... Warto! Jak już, a na koniec, jak już odrysujecie, to terapeut, od terapeutów gratis dostajecie gilgotanie pod pachami. Tak, stop. Nie!
O nie! No.
Gdzie są dłonie?
Niżej, niżej. Tak, żeby głowa była.
Ja nie mam.
Tak, żeby była głowa.
Proszę panią, a Kryś miał dziś nie być, bo podobno do dentysty idzie.
Nie, wiem, mówiłam, wiem,
Zygmunt, gdzie jest Zygmunt?
Mogę stać?
Tam z boku koło Mirka.
A po turecku nie możesz usiąść?
Usiądź koło Mirka, tam pod oknem. Tyłkiem świecisz ulicę.
Czarnego na razie
Pokaż Grzesiu.
Jest, jest, jest.
Widać, że mięśnie.
Grzesiu, jak będziesz na urlopie, to będziesz ćwiczył, nie?
Jak nie?
A gdzie będziesz?
Może być taka kolorowa bluzka.
Może być.
Dobra.
Opalony idzie.
W naszym ośrodku mam specjalnego gościa, jaszczurkę.
Legwana.
Legwana, tak? Legwan to się nazywa chyba.
Cały jest.
Nie, nie rusza się, ale...
Schyl się.
A jak mnie ugryzie?
Nie. Nie ugryzie.
O, jaki fajny.
Edyta, proszę się uspokoić.
Pokaż mi.
Nie udawać się płacz.
O, rusza się, rusza się. Ucieka. Wiesz, że go nagrywamy.
Tak?
Właśnie obiad jest jeny, trzeba iść. Może pani kierowniczka, pani kierowniczka coś powie o naszym ośrodku? Niedużo, jakoś w skrócie, tak?
A, witam, witam. W skrócie.
W skrócie.
Jest to miły, czarujący, urzekający dom. Bym powiedziała nie ośrodek, tylko dom.
Tak.
Wszyscy mają się tu czuć wspaniale i ma się tutaj podobać. Ma być domowa atmosfera.
Chcielibyśmy Wam przedstawić nasz drugi dom. Środowiskowy dom samopomocy, który mieści się w Słupsku przy ulicy Kościuszki trzy. Tak wygląda z zewnątrz. Został on, u, został on otwo, otworzony, utworzony w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jest przeznaczony dla osób dorosłych z zaburzeniami psychicznymi. Na dzień dzisiejszy mamy około sześćdziesięciu pensjonariuszy. Uczestniczymy w rehabilitacji społecznej, psychicznej i społecznym w trybie dziennym.
Z strony ośrodka mamy, z tej strony ośrodka mamy, yy, mamy ogród.
Tak?
Mamy również tutaj zajęcia terapeutyczne. Odbywają się też tutaj zajęcia, zajęcia fizyczne, jest W F, są ćwiczenia.
Cicho.
Zaraz Włodek jest to, nasz kolega.
Włodek.
<laughs> Śpiewak.
Ramzes, taki Ramzes.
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 Ta...
Gdzie jest Ramzes?
Piotrek.
Aniu, ja ciebie kocham.
Aż tak?
Piotrek, też grasz w karty?
Nie.
Nie gra, tu nagramy tutaj tych, co grają, popatrzymy.
Tylko my tu gramy, tu gramy.
I w co gracie?
Tysiąc.
Gramy wygrać!
No, musi wygrać. Ile masz już na koncie?
dziewięćset dwadzieścia mam, no.
No to wygra. Czesiu wygra.
Oby tak było, no fajnie.
Czy lubisz swoich kolegów i koleżanki z ośrodka?
Lubię.
Kogo najbardziej lubisz?
Wszystkich.
O, świetnie, Piotrek!
Wszystkich lubię.
I Danusi nie udało się złapać.
O, Danusia złapała teraz. Teraz Edyta. Nie nadążę tym.
Panie Janku!
Tu witamy kolegę, jak masz na imię?
Andrzej.
Andrzej, tak?
Tak.
Podoba ci się tutaj?
Tak.
Podoba ci się?
Tak.
Mówię, że będziesz przychodził tutaj, tak?
Tak.
Obiadki jest też, czy nie?
O, o, ty to o zupkę zjem.
Proszę? Zupkę tylko?
Tak.
Aha, to dobrze.
Tak.
Ile masz lat?
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy?
Tak.
No to dziękuję.
Tyle.
Zobacz,
Wolna jest kierowniczka? Czy wolna? Zajęta! Nie, Fanta. Ja jestem.
O, to. Ale nie, nie mogli.
Ci powiem o ośrodku, że mi się tutaj podoba, nie? Jest tutaj ładnie. Panią Krysię bardzo lubię, bo ona jest bardzo, no mówię.
A, no i bardzo ją lubię.
Aha.
No i tutaj jest fajnie.
A gdzie dzisiaj byłeś z panią Kasią?
Na spacerze.
Hmm. Podobało ci się?
Podobało mi się.
Tam jest bardzo fajnie. Poznałem fajne opiekunki, panią Ewę, pa, panią Krysię, panią Kasię, pa, panią Beatkę, panią Monikę, a później poznałem, jak przyszła, to panią Wiesię.
Dobra, to
Aha.
A najbardziej z jej z środka lubię, najbardziej lubię panią Krysię, panią Danusię, panią Lidkę i panią Irenkę.
Aha. A chciałbyś jeszcze coś opowiedzieć? Czym się interesujesz, bo widzę tutaj telefon.
Interesuję się telefonami, różne, różne zabawy telefonem, gry, rozpracowywać telefony. Bardzo lubię, no i to wszystko.
ja tak samo.
Chyba lubisz też koleżankę, która siedzi obok ciebie, co?
Bardzo ją lubię, bardzo, bardzo.
No.